Moi drodzy, mamy kurs o sortowniku myśli i przyszło nam trochę pytań, więc wyjątkowo bardzo w tej kolumbijskiej scenerii pozwólcie, że wam odpowiem na trochę rzeczy, o które pytacie. Zapraszam. Moi drodzy, pierwsze pytanie, które się pojawiało u was, to który sortownik myśli należy robić w aplikacji? Bo jak wszyscy zauważyli, w aplikacji pod działem medytacje mamy sortownik myśli i tam są trzy. I teraz my się uczymy klasycznego ignacjańskiego rachunku sumienia, czyli klasycznego sortownika myśli. Jest też coś takiego jak tematyczne sortowniki myśli, na przykład u nas są na razie dwa, będzie ich więcej, związane z relacjami i związane z autentycznością, czy kogoś udajemy, czy nie. Klasyczny to jest taki, którego się teraz uczymy i on jest taki na co dzień. Natomiast jak ktoś chce pracować nad jakąś konkretną sferą życia, na przykład relacjami, to wtedy robi ten tematyczny, nie? Czyli my w czasie kursu codziennie robimy klasyczny sortownik myśli. To jest tak nieznośnie głośno i gorąco, a to jest najzimniejszy ich miesiąc w roku, najbardziej deszczowy. Co prawda chmury trochę idą, ale to nie wygląda jak nasza zima, nie? A oni tak mówią, że to zima. Tutaj Paulina pyta, Paulina Mazurkiewicz. I w ogóle Paulina Mazurkiewicz jest z Lublina i ostatnio miała wywiad dla Gościa Niedzielnego, w którym opowiadała o tym, jak prowadzi pogłębiarkę w Lublinie, realne spotkania. Warto brać przykład. I Paulina pyta tak. Mnie zastanawia w sortowniku klasycznym stwierdzenie: zastanów się, czy twoje przekonania są prawdziwe. Jeśli są moje, to czemu mam się zastanawiać nad ich prawdziwością? Zawsze się boję, że jak ktoś przechodzi, to mi zabierze kamerę albo telefon. Czemu mamy się zastanawiać nad prawdziwością tych przekonań? Ano, moi drodzy, dlatego, że można mieć na przykład takie przekonanie, przypominam sobie dzień i przypomniał mi się, że mąż na mnie popatrzył w jakiś taki sposób, który ja uważam za pogardliwy. Czy ja go tak czytam jak pogardliwy. Czyli to znaczy, że we mnie jest jakieś takie przekonanie albo lęk, który mówi o tym, że on mną gardzi. I o takie rzeczy staramy się jakby zobaczyć, te pytanie ma nas do tego podprowadzić, nie? Moje przekonanie, że on jak tak patrzy, to pewnie gardzi mną, ale może nie. Więc zastanów się, czy twoje przekonanie o tym, że on gardzi, jest prawdziwe. Czyli jakby to chodzi o to samo, co Paulina dalej pytasz w pytaniu, czy to odzwierciedla rzeczywistość. Bo najczęściej nasze przekonania, które powodują konflikty, są nieprawdziwe. Miałem nie drapać w brodzie. Nie mam się za co złapać. No. Niektórzy z was też mówili, że się trochę gubią w tym sortowniku myśli, w tym kursie, co tutaj robić. Moi drodzy, bo to jest taki kurs, który jest trochę inny niż zawsze, dlatego że wprowadziliśmy dodatkowy element, którym jest sortownik myśli. Dzień w duchowości ignacjańskiej powinien wyglądać w taki sposób, że rano robisz medytację, a wieczorem sortownik myśli. Wiem, że wiele osób robi medytację wieczorem, natomiast nie bardzo o to chodzi W tym wszystkim medytacją należy się tak nastroić, a potem sortownik myśli robimy wieczorem. Przed medytacją w ramach wprowadzenia słuchamy sobie wprowadzenie do tematu dnia. To są naprawdę 3 minuty, więc 3 minuty słuchamy mini zaprawy, później medytacja, a później zapraszamy do sortownika myśli wieczorem. To nie musi być przed pójściem spać, ale może być na przykład już tak, jak mniej więcej kończysz dzień. Nie? Zależy, o której kto kończy. Nie? Niektórzy o 9, o 21 mogą to zrobić, a niektórzy o 24. Nie? Monika ma takie pytanie, czy jak przy podobnych innych modlitwach jest, że jak nas modlitwa nie karmi, to należy szukać innej i czy tą samą zasadę należy zastosować do ignacjańskiego rachunku sumienia, czyli sortownika myśli, że jak nas nie karmi, to zostawić. Ja mam takie doświadczenie, że ja porzuciłem tę formę modlitwy w pewnym momencie, dlatego że widziałem, że ona mi krzywdę robi, to znaczy, że to mi nakręca neurotyczność. A działo się tak, dlatego że ja to traktowałem jako formę autonaprawiania się, czy trochę takiego batu nawet nad sobą i wtedy zostawiłem faktycznie, ale nie dlatego, że mnie może nie karmiła, tylko że widziałem, że to mi naprawdę krzywdę robi. Po jakimś czasie, jak zrozumiałem, jaka jest idea tego wszystkiego, że to jest jednak modlitwa, a nie narzędzie autonacisku. Nie? To jest modlitwa, czyli spotkanie z Bogiem, a nie jakaś forma poprawiania siebie samego. Nie? Ja bym polecał wtedy, bo to jest taka fajna, bardzo skuteczna forma i taka dogłębna, mimo że trudna, to dobra forma modlitwy, to zastanawiać się, co sprawia, że mi na przykład trudny jest dla mnie ten rachunek, czego on mi nie daje, nie? I go zmieniać rozumienie go. Może podejście relacyjne jest wtedy takie, które trochę ci Monika pomoże i innym osobom też, a może trzeba jeszcze coś innego. Chociaż ja bym do różnych form, na przykład medytację na różaniec bym zamieniał, czy różne formy na inne, ale jak ktoś komuś zależy na duchowości ignacjańskiej, to to jest taka forma bardzo, bardzo podstawowa, nie? Więc tam można przy niej kombinować, w różny sposób to robić, ale chyba trzeba jednak robić. Pytanie, które często się pojawia, to ile sytuacji przerobić w punkcie trzecim. Ja uważam, że należy zacząć od jednej sytuacji dziennie. Jak ktoś zrobi dwie, to jest dużo. A trzy można robić, jak się ma już jakieś doświadczenie. Na to mamy 3 minuty. Więc tam jest pytanie o najbardziej znaczącą sytuację w ciągu dnia, czyli taka, to jest subiektywne bardzo. Jaka była dla ciebie najbardziej znacząca? Albo obiektywnie była taka najważniejsza, bo ma najważniejsze konsekwencje, dalej ktoś pracę zmienił albo studia wybrał. Coś cię tak dotknęło emocjonalnie, zastanowiło, że jesteś taki rozwalony albo cały czas podjarany jakąś czymś. To były znaczące sytuacje. Do was należy wybór. Boże drogi, jak tu głośno. Fajni ci ludzie są, uśmiechają się, machają. Więc do was należy Wybór, ocena tego, co miało największe znaczenie dla was w tym momencie. Nie? To jest jak nauka pływania trochę, że na początku nie wiadomo, jak tą ręką, nogą machać, a później dopiero po praktykowaniu coś zaczynacie łapać, które sytuacje dla was miały realnie najważniejsze znaczenie. Dlatego najważniejsze w sortowniku myśli to jest to, żeby go zrobić. Codziennie, żeby go zrobić. Bardzo dziękuję pomysłodawcom tego kursu i ludziom, którzy są autorami, bo i mnie to bardzo inspiruje i odnawia mi to trochę. Dominika pyta, dlaczego tego nie uczą w kursie do bierzmowania. No Dominika, też tak uważam, że powinni uczyć. Ja też jestem zachwycony, tak samo jak ty, powinni wszystkim pogłębiarkę pokazywać na kursie do bierzmowania. Niektórzy też z was mówią o tym, że łatwiej jest robić rachunek sumienia przed spowiedzią, ale moi drodzy, to tylko nazwa się zgadza. To chodzi tak zupełnie o coś innego. W rachunku sumienia przed spowiedzią chodzi o to, żeby ponazywać sobie grzechy, żeby je potem wypowiedzieć. Tylko o to chodzi. A w ignacjańskim rachunku sumienia, dlatego zmieniamy tą nazwę, żeby to było coś innego, nazywamy to sortownikiem myśli. Chodzi o to, żeby razem z Bogiem popatrzeć na to, że ja jestem dla Niego ważny i istotny na początku. Potem, żeby stanąć w takiej obecności, że chcę obiektywnie, Panie Boże, z Twojej perspektywy popatrzeć i że jestem w zależności z Tobą takiej dobrej. I wtedy patrzymy na to, co się dzieje w moim sercu, wnętrzu, żeby się tego nauczyć. To nie jest metoda wyliczania grzechów, to jest metoda poznawania przyczyn tego, co się we mnie dzieje, nie? No ja bardzo lubię ten obraz taki, że to Bóg mnie uczy tego, co się we mnie dzieje. Nie? I taką postawę warto mieć, że ja teraz, Panie Boże, się przyglądam nie po to, żeby jakkolwiek się zawstydzić, nie po to na pewno, żeby mieć poczucie winy, tylko po to, żeby zrozumieć, co się we mnie dzieje. Rachunek sumienia i sortownik myśli to dwie różne rzeczy, więc ignacjańskiego rachunku sumienia nie robimy przed spowiedzią, nie? To się robi na co dzień. No i moi drodzy, ostatnie pytanie Maciejka pyta, jak pracować z sortownikiem myśli, czy odpowiadać sobie na pytania, czy o coś innego tutaj chodzi? W sortowniku myśli chodzi o, zasadniczo, chodzi o to, żeby zwiększać samoświadomość. Ale ta świadomość nie jest budowana samoczynnie, tylko w relacji z Panem Bogiem. Świadomość o mnie samym, więc jak zadajesz sobie jakieś pytanie, to celem jest tego, żeby nabrać jeszcze głębsze zrozumienie, co się we mnie dzieje. Jeśli popełniam błędy, to gdzie jest korzeń, źródło tych błędów, z jakich moich przekonań, założeń, zranień to wynika, nie? Jakie mam myślenie, na przykład, że nie wiem, brakuje mi, nie wiem, tam relacji czy czegoś, no to muszę łapczywie sięgnąć po coś, nie? To jest jakieś przekonanie, że muszę to zrobić. Czy ono przynosi dobre owoce? Zastanawiam się, poszerzam sobie horyzont, a żeby tego nie robić przemocowo wobec siebie, ze świadomością, że wszystko, co mam, od Boga mam, to najpierw trzeba sobie uświadamiać obecność Boga w nas bardzo mocno. Dlatego na tych dwóch rzeczach się skupiamy. Moi drodzy, muszę już kończyć, bo tutaj się na burzę chyba zanosi, już tak zaczyna wiać. Słyszeliście? Potwierdza. Pan miłościwy potwierdza, więc zadawajcie pytania dalej. Do zobaczenia. Bye.